Witajcie, moi drodzy. Dziś porozmawiamy o niedojrzałości w związku. Jak rozpoznać niedojrzałość Twojego partnera, Twojej partnerki? Opowiem Wam o takich trzech sygnałach, które bardzo często spotykam na swoich konsultacjach indywidualnych. Bardzo często też mi o tym mówicie i piszecie w wiadomościach prywatnych. A więc są to takie sygnały, które z bardzo dużym prawdopodobieństwem mogą wystąpić, jeżeli jesteście w związku z osobą, która jest niedojrzała, która nie jest gotowa na taki związek, a wy się zastanawiacie, czy to z wami jest coś nie tak, czy to z tą osobą, czy to z waszym związkiem, bo prawda jest taka, że niedojrzałość bywa bardzo podstępna. I problem jest w tym, że trudno rozpoznać jest niedojrzałość na początku związku, ponieważ wtedy pojawiają się duże emocje, pojawia się chemia i my na przykład mylimy taką niedojrzałość z takimi pierwszymi emocjami, z taką miłością, z takim zaangażowaniem w ten związek, że ktoś podejmuje jakieś spontaniczne decyzje, bo tak bardzo mu zależy. I to bywa zdradliwe, bo kiedy pojawia się ta chemia na początku związku, jest ta duża intymność, to duże przyciąganie fizyczne, wtedy trochę przymykamy oko na pewne sprawy i dostrzegamy pewien pozytyw w takich niektórych zachowaniach, które w dłuższej perspektywie możemy ocenić jako bardzo niedojrzałe. I wtedy, kiedy jest początek związku, nie dostrzegamy tych czerwonych flag ostrzegawczych, bo tak naprawdę nikt nie zastanawia się nad taką niedojrzałością drugiej osoby, bo my na początku związku widzimy tak wiele podobieństw między nami. Więc jeżeli czujemy, że jesteśmy tak zgrani, że jesteśmy tak podobni do siebie, to nawet nie podejrzewamy, że ta druga osoba nie jest do końca gotowa na ten związek, nie chce go budować w ten sam sposób jak my i trochę dajemy kredyt zaufania takiej drugiej osobie. I dlatego mówię o tym, że niedojrzałość bywa podstępna. I to dopiero później, po pewnym czasie, kiedy już te emocje trochę spadają, kiedy ta naturalnie chemia troszkę słabnie i powinniśmy przejść na inny etap budowania relacji, czyli budować intymność, czyli tutaj przyjaźń, taką więź nie tylko fizyczną, ale też emocjonalną i psychiczną. Oraz taki trzeci składnik miłości, czyli poczucie zobowiązania. Wspólna decyzja, że chcemy iść razem przez życie, no to zaczynają się schody. No bo jak osoba niedojrzała ma podjąć tak ważną decyzję o wspólnym życiu? Taka osoba unika odpowiedzialności za takie decyzje i tu zaczynają się pojawiać poważne problemy, bo to ty zaczynasz zastanawiać się, czy to z tobą jest problem, czy nie potrafisz się dogadać z tą drugą osobą, czy to między wami jest taki problem, że na początku wydawało się, że jesteście tak zgrani, ale coś się popsuło, że to coś między wami się popsuło I nie dostrzegamy często, że to właśnie ta druga osoba w jakiś dziwny, nieodpowiedzialny sposób się zachowuje i często to na nas próbuje przerzucić odpowiedzialność za te kłótnie, za te trudności, za to, że nie możemy się dogadać. I dlatego też często mówię, że ta niedojrzałość bywa podstępna, bo jest ona powiązana z przerzucaniem odpowiedzialności, z przerzucaniem na drugą osobę poczucia winy. Też z sytuacją, że ta osoba niedojrzała liczy na to, że to my zajmiemy się tymi wszystkimi problemami, to my je rozwiążemy, a ta osoba przyjdzie po prostu na gotowe. A więc skupmy się na takich trzech sygnałach ostrzegawczych, które ewidentnie Wam pokażą, że macie do czynienia z osobą niedojrzałą, niegotową na prawdziwą, głęboką relację z osobą, której nie do końca można zaufać. Ponieważ osoba, która jest niedojrzała, to pierwszy sygnał, unika odpowiedzialności. I jak unika odpowiedzialności, to bardzo trudno zaufać jest takiej osobie w dłuższej perspektywie, ponieważ kiedy twój partner czy twoja partnerka regularnie unika podejmowania ważnych tematów, ważnych decyzji czy ważnych zobowiązań, no to trudno jest z tą osobą zbudować głęboką więź, ponieważ ta osoba jest bierna, ciągle zwleka, przerzuca całą odpowiedzialność za pewne trudne decyzje na ciebie i mówi ciągle, to ty zdecyduj, mi to obojętne. Ale tak naprawdę później, jeżeli nawet podejmiesz tą decyzję, to kiedy tylko ta decyzja tej osobie się nie spodoba, to już zaczyna się presja emocjonalna, że twoja decyzja była zła, natomiast ta osoba niedojrzała nigdy nie chce tej decyzji podjąć, nigdy nie chce nawet uczestniczyć w podejmowaniu trudnych decyzji. I kiedy mówimy o unikaniu odpowiedzialności i kiedy mówimy o osobach niedojrzałych, to zawsze pojawia się taki temat, że osoby niedojrzałe nie chcą poruszać trudnych tematów. Po prostu wycofują się z takich trudnych rozmów, niewygodnych rozmów. Reagują nawet ze złością na takie rozmowy. Kiedy ty je zaczynasz, no to ta osoba mówi, no tak, znów zaczynasz taką rozmowę, znów psujesz mi humor. A więc obwinia ciebie i tworzy taką spiralę, w której pojawia się ciągła kara za wracanie do jakichś tematów, które są niewygodne dla osoby niedojrzałej. I tu warto podać konkretny przykład, bo wtedy będziecie mogli to odnieść do siebie. Przykładowo rozmawiacie o wspólnych wydatkach, czy rozmawiacie o wspólnych planach na przyszłość, takich długoterminowych, to ta druga osoba, która jest niedojrzała, robi się bardzo niecierpliwa, irytuje się, a nawet bardzo często wpada w złość, bo nie chce rozmawiać o jakichś wspólnych decyzjach, wspólnych planach. Nie chce się opowiedzieć po jakiejś stronie, wyrazić swojego zdania, bo to jest za dużo dla tej osoby. Ta osoba się wycofuje, bardzo często też zmienia temat, ucina ten temat i nie chce podać żadnych konkretów.
Próbujecie ciągnąć taką osobę za język raz, drugi, trzeci, a ta osoba tylko jak taki śliski węgorz próbuje się wymiksować z tego tematu, uciec od tego i posunie się nawet do tego, że zrzuci winę na was, że psujecie jej humor, że ten temat nie był dzisiaj potrzebny, że kolejny raz wracacie do czegoś, na jaki temat ta osoba nie chce rozmawiać. Natomiast musicie pamiętać, że taka osoba niedojrzała tak mocno boi się takich trudnych rozmów. Tak trudno jest wyrazić tej osobie swoją opinię, podjąć jakąś decyzję, że naprawdę może posunąć się do kłamstw, manipulacji, presji emocjonalnej, obwiniania, poczucia winy. Tym wszystkim ta osoba się broni, byle tylko uniknąć odpowiedzialności. I kiedy mówimy o unikaniu odpowiedzialności, jednym z najlepszych i najczęściej powtarzanych zdań osoby niedojrzałej to jest zdanie: to nie moja wina. Osoby niedojrzałe uwielbiają przerzucać tą winę. Ciągle szukają winnych na zewnątrz, że to ktoś inny albo sytuacja sprawili, że no oni jakoś się tak zachowali. I ta gra w to zdanie, to nie moja wina, pojawia się notorycznie i czym dłużej jesteśmy w związku z osobą niedojrzałą, tym częściej to słyszymy. To jest ciągłe przerzucanie odpowiedzialności za swoje błędy. To jest ciągłe szukanie winnych. To często ty jako partner, jako partnerka jesteś winien czy winna właśnie za różne potknięcia osoby niedojrzałej, bo ta osoba cię obwinia. To inne osoby, jej rodzice, szef, współpracownicy, koledzy, przyjaciele, różne inne osoby są winne. Osoba niedojrzała nigdy nie weźmie winy na siebie. Sytuacja też jest winna, zdarzenie losowe, ale nigdy nie ma ta osoba swojej własnej odpowiedzialności. Zawsze to ktoś lub zawsze to coś jest odpowiedzialne za błędy i dlatego pojawia się bardzo często ta gra w to nie moja wina. I po tym możecie rozpoznać osobę niedojrzałą, która nigdy nie bierze tego na siebie. A kiedy nie bierze tego na siebie, no to jak ma cokolwiek zmienić, skoro nawet nie dostrzega, że popełnia jakiś błąd? Właśnie to też jest jeden z takich symptomów osoby niedojrzałej, że ta osoba świadomie nie widzi swoich błędów, nie dostrzega tego, bo zawsze szuka winnych. To był pierwszy sygnał. Natomiast drugi sygnał jest też bardzo często występujący i chodzi tutaj o to, że osoby niedojrzałe mają bardzo wiele takich egoistycznych zachowań. I tak jak mówimy, że ta osoba niedojrzała nie chce skupiać się na trudnych tematach, poruszać wspólnych takich trudnych tematów, za to jest bardzo skupiona na sobie, na swoich własnych potrzebach i nie dostrzega twoich potrzeb. Często nawet świadomie ignoruje twoje potrzeby jako forma kary, jako forma manipulacji, albo traktuje twoje potrzeby jako mniej ważne, że najpierw musi swoje potrzeby zaspokoić, a jeżeli twoje są gdzieś tam po drodze, to okej, Ale jeżeli te potrzeby są zupełnie inne i osoba niedojrzała miałaby się postarać, włożyć w to jakiś swój wysiłek, to na pewno tego nie zrobi, bo jest tak mocno skoncentrowana na sobie. Bardzo często też osoba niedojrzała zaprzecza lub umniejsza twoim emocjom, twoim uczuciom, bo po prostu twoje emocje, uczucia i potrzeby są dla niej niewygodne, bo musiałaby się postarać, zastanowić nad tym, jak spełnić te twoje potrzeby, natomiast ta osoba egoistycznie skupia się tylko na sobie. Bardzo często też te egoistyczne zachowania pojawiają się w sytuacji, kiedy osoba niedojrzała próbuje o wszystkim decydować sama, ale oczywiście dotyczy to tematów, które są dla niej wygodne, bo te niewygodne tematy, tam jest unikanie. Natomiast tematy związane z jakąś przyjemnością to są decyzje egoistyczne, bez jakichś rozmów, bez pytania o twoje zdanie. Przykładowo osoba niedojrzała potrafi kolejny raz zaprosić gości, a potem oczekiwać od ciebie, że to ty wszystko przygotujesz, że to ty wszystkim się zajmiesz. A więc podejmuje jakąś decyzję, a z drugiej strony to, co niechciane, to, co niewygodne, spycha na ciebie. Bardzo często ten egoizm pojawia się w sytuacjach, że osoba niedojrzała zapomina o waszych wspólnych planach. Czyli umawia się na przykład z innymi osobami w tym terminie, gdzie była z tobą umówiona. A później oczekuje od ciebie, że przecież to zrozumiesz. No skoro ja już się umówiłem z kimś innym, to nasze plany muszą iść w odstawkę. I ciągle tak chodzą w odstawkę, bo ta osoba nie pamięta o waszych wspólnych planach i wspólnych zobowiązaniach. Bardzo często mamy taki przykład, że osoby niedojrzałe wydają wspólne pieniądze w związku. Na przykład pieniądze zbierane na wakacje. Często słyszę też o tym, że taka osoba wydaje pieniądze, które wspólnie zbieracie na ślub, na wesele. No i potem mówi, no przecież kupiłem coś tutaj dla siebie. Czemu ty nie rozumiesz, że to była taka dobra okazja? Czemu ty mnie nie wspierasz? I często właśnie taka osoba, kiedy my już ją skonfrontujemy i powiemy, no dlaczego te pieniądze wydałeś czy wydałaś? No ta osoba nie rozumie, czemu my w ogóle się czepiamy. Przecież to była taka świetna okazja i ta osoba wręcz mówi, czemu ty mnie nie wspierasz? Przecież to była taka dobra decyzja. I widzimy tutaj ten egoizm. Ta osoba nie dostrzega, że te pieniądze były ważne, bo miały być przeznaczone na wspólny cel. Ta osoba często nie widzi, jak ważne są te wspólne cele, ale widzi, jak ważne są jej własne cele, egoistyczne cele. I jeżeli mówimy o takim egoistycznym zachowaniu, to bardzo często osoba niedojrzała ma taką bardzo zamkniętą, taką sztywną postawę. I to jest postawa w stylu albo będzie po mojemu, albo nie będzie wcale. Ja się obrażę, strzelę focha, po prostu odwrócę się napięcie i tak nie będzie. I to jest taki brak chęci do szukania kompromisów. Takie poczucie, że on lub ona wie lepiej, co będzie dla was dobre.
I pojawia się taka ciągła próba dominacji nawet w codziennych sytuacjach. I to może być prosta rzecz. Nawet taka chęć oglądania wspólnego filmu, osoba niedojrzała stwierdzi, albo wybierzemy i będziemy oglądać ten film, który ja chcę, albo już mi się nie chce oglądać, już nie mam nastroju, nie mam humoru. Bardzo często to ta osoba niedojrzała chce decydować o tym, jak spędzacie wspólny czas. Robicie tylko to, co ta osoba lubi, a więc ten związek jest trochę skierowany na potrzeby tej osoby niedojrzałej, a jeżeli ty chcesz zrobić coś po swojemu, no to akurat ta osoba niedojrzała nie ma humoru, nie ma nastroju, nie ma energii, nie ma chęci i tak dalej, bo nie lubi robić czegoś, co nie jest dobre dla niej. Przykładowo, jeżeli osoba niedojrzała chce wybrać jakiś kierunek, gdzie jedziecie na wakacje, to jeżeli nie zgodzisz się z tym kierunkiem, zaproponujesz coś innego, to może raptownie ta osoba stwierdzić, nie mamy pieniędzy na wakacje, nie mam chęci jechać na te wakacje, a więc jest to taka ciągła próba dominacji, postawa zamknięta, albo będzie po mojemu, albo wcale nic nie będzie. Często widać to nawet w takich drobnych sprawach w kontekście tego, co jecie. Bo albo jecie to, co osoba niedojrzała lubi, albo ta osoba będzie niezadowolona. Bo nie możecie jeść raz tego, co ty lubisz, raz tego, co druga osoba. Nie, jesteście skupieni, te potrzeby, jeżeli chodzi o jedzenie, są nakierowane na osobę niedojrzałą i tej osobie nie obchodzi, czy ty to lubisz, czy nie lubisz, ty masz to polubić. Natomiast ona, osoba niedojrzała, nie będzie wychodzić ze swojej strefy komfortu i nie będzie jadła czegoś, co może ty uwielbiasz, ale co ją to obchodzi. A więc można powiedzieć, że osoba niedojrzała jest takim egoistą, który za wszelką cenę będzie forsował swoje preferencje, swoje wybory i rzadko będzie pytać ciebie o zdanie. Natomiast jeżeli to ty zapytasz osobę niedojrzałą o zdanie w kontekstach takich ważnych, trudnych, to tak jak mówiłem wcześniej, ta osoba się wymiksuje z tego tematu. Nie chce o tym rozmawiać, reaguje złością. A więc egoistycznie zachowuje się w kontekście, w którym jest jej wygodnie, ale z drugiej strony unika odpowiedzialności za trudne sprawy, niewygodne sprawy, o które ty też często prosisz. I mamy jeszcze trzeci sygnał świadczący o takiej niedojrzałości. I to są te wszystkie impulsywne zachowania. O tym też bardzo często mówicie mi na konsultacjach indywidualnych i jest tak wiele przypadków, w których osoby niedojrzałe zachowują się popędliwie, impulsywnie, bez przemyślenia, że to jest bardzo charakterystyczna taka cecha tych osób, że działają właśnie pod wpływem zachcianek, popędów, nastrojów i humorów. To właśnie te nastroje, popędy, humory, te zachcianki, to wszystko rządzi życiem takich osób niedojrzałych I właśnie na podstawie tych wszystkich zachcianek, tych takich popędliwych zachowań, my doskonale wiemy, że nie możemy polegać na takiej osobie niedojrzałej, ponieważ nigdy nie wiesz, w jakim ta osoba będzie humorze i czy to ty akurat trafisz na ten dobry humor, na ten dobry dzień, w którym ta osoba niedojrzała będzie pamiętać o waszych wspólnych zobowiązaniach. Bo może być tak, że ta osoba niedojrzała powie tak, zaakceptuje, będzie obieca coś, ale ostatecznie nie spełni tej obietnicy, a dodatkowo ci powie, no przecież nie mam dziś humoru, to nie będę się zmuszać, nie mam na to ochoty. I taka osoba niedojrzała bardzo często lubi mówić, nie mam na to ochoty. I nie ma to znaczenia, że się z kimś umówiliście, że macie zobowiązania, że jest coś ważnego dla ciebie. Nie, ta osoba czuje swój humor, czuje swój nastrój, mówi, nie mam dzisiaj ochoty i nie będę tego robić. A więc pokazuje ci wyraźnie, że nie możesz na niej polegać. Bardzo często też w tych impulsywnych zachowaniach widzimy podejmowanie pochopnych decyzji bez zastanowienia się nad konsekwencjami tych decyzji. A więc, tak jak mówiłem wcześniej, wydawanie taką lekką ręką waszych wspólnych pieniędzy, albo wręcz wydawanie wszelkich pieniędzy, nawet swoich własnych pieniędzy, ale w popadanie ciągle w długi. Czyli są to osoby, które już ty pomagasz im albo zachęcasz do tego, żeby spłaciły swój kredyt, kartę kredytową i kiedy już są o krok od tego, żeby uwolnić się od długów, znowu wpadają w te długi. Nie myślą o konsekwencjach. Kolejnym przykładem na takie pochopne podejmowanie decyzji bez myślenia o konsekwencjach to są wszelkie flirty osoby niedojrzałej. Taka osoba bardzo lubi wchodzić w takie dwuznaczne sytuacje, a potem ci tłumaczy, że przecież to nic takiego. Albo wręcz ci często tłumaczy, że przecież byłem czy byłam pod wpływem alkoholu i to się nie liczy, to takie głupoty po alkoholu. I właśnie tutaj pojawia się ten brak myślenia o konsekwencjach za swoje działania. Co z tego, że ta osoba była pod wpływem alkoholu? Czy to dawało jej prawo do tego, żeby flirtować? Żeby stwarzać jakieś nieprzyjemne, dwuznaczne sytuacje? Ta osoba daje sobie prawo, bo szuka zawsze usprawiedliwienia. A więc widzimy wyraźnie, że te zachowania impulsywne osób niedojrzałych powodują pewne skłonności do złych nawyków. Może być to uzależnienie, tutaj może być alkohol, ale też bardzo często może być to pornografia. Często słyszę o tym, że osoby niedojrzałe nie realizują tutaj potrzeb partnera czy partnerki w związku, natomiast w sytuacji pornografii tamte potrzeby realizują. Bardzo często te osoby też są podatne na hazard. Lubią ryzyko, nie przejmują się konsekwencjami, więc hazard daje im ogromną przyjemność. Bardzo często osoby niedojrzałe posuwają się koniec końców do zdrady, a więc żyją tak, jakby jutra miało nie być. Jak się dobrze bawią, są na imprezie, to zapominają o całym świecie i zapominają również o tobie, bo są tak mocno skupieni skupione na sobie, na swoich impulsach, popędach, żądzach, humorach, że zupełnie nic nie przejmują się konsekwencjami. Bardzo często też osoby niedojrzałe mają skłonność do takiego nawykowego oszukiwania innych, do nawykowych kłamstw, ponieważ bardzo szybko chcą znaleźć jakieś rozwiązanie w momencie, kiedy ktoś przyłapuje ich na jakimś takim nieprzemyślanym zachowaniu. Więc aby wyjaśnić swoje nieprzemyślane zachowania, tworzą kolejne bajki, kolejne historie, a więc wpadają w taką spiralę oszukiwania, kłamstw, w których koniec końców sami się gubią. Bardzo często też w kontekście osób niedojrzałych widzimy wiele nieprzemyślanych decyzji w kontekście związku. A więc twój partner czy twoja partnerka, osoba niedojrzała, decyduje o tym, że wyjeżdżacie na weekend. Kupuje bilety bez żadnej konsultacji i okazuje się, że w ten weekend mieliście jakieś zobowiązanie, że obiecaliście, że pomożecie twojej mamie przygotować, powiedzmy, imprezę urodzinową. I co robi osoba niedojrzała? W takiej sytuacji, kiedy widzi, że zapomniał o tym wspólnym zobowiązaniu, zamiast przyznać, wziąć tą winę na siebie, wziąć za to odpowiedzialność. No, dałem ciała, zapomniałem, chciałem zrobić coś fajnego, ale jednak nie wyszło, bo były zobowiązania, które są ważne. To nie. Ta osoba nie bierze tej winy na siebie i to ciebie obwinia za to, że przecież ja się tak staram, rezerwuję nam weekend, a ty nie doceniasz mojego gestu, moich starań. Ta osoba bardzo lubi odwrócić tak sytuację, że to ty masz się czuć winien, czy masz się czuć winna, mimo tego, że to osoba niedojrzała, popełniła błąd, ale za wszelką cenę nie chce wziąć odpowiedzialności za swój błąd. I jeszcze jest jedna rzecz w kontekście takich impulsywnych zachowań. Chodzi tutaj o takie nagłe, nieprzemyślane zmiany w kontekście takich planów życiowych. I przykładowo osoba niedojrzała jest kimś, kto może z dnia na dzień rzucić pracę, powiedzieć do ciebie, słuchaj, rzuciłem dzisiaj pracę, ale wcześniej nawet nie wspomni, że w tej pracy dzieje się coś nie tak. Po prostu taki był impuls. Kłótnia, jakaś taka chęć, nie mam ochoty dalej pracować w tym miejscu i tak zachowują się pod wpływem impulsów osoby niedojrzałe. Przykładowo też decyzja o wyprowadzce. Jest szansa na jakąś nową pracę czy na wyprowadzkę i ta osoba już chce podjąć decyzję sama, podejmuje tą decyzję, nawet składa jakieś zobowiązania, a potem okazuje się, że ty nie masz na to ochoty. Dobrze ci jest w tym miejscu, w którym jesteś, a nawet nie możesz tak przeprowadzić się z dnia na dzień i osoba niedojrzała tego zupełnie nie rozumie. No bo właśnie w tym tkwi taka kwintesencja tej niedojrzałości, że ta osoba bardzo często ma trudności, żeby wczuć się w sytuację drugiej osoby. Jest tak mocno skupiona na sobie.
A więc mówiłem Wam o trzech takich głównych sygnałach niedojrzałości. O unikaniu odpowiedzialności, o tych wszystkich egoistycznych zachowaniach oraz o zachowaniach impulsywnych, popędliwych, kierowania się humorem, nastrojami, tym, czy mi się chce, czy mi się nie chce. Więc dużo było tych przykładów, jeżeli chodzi o zachowania osób niedojrzałych. Bardzo Was proszę, żebyście zostawili swój komentarz, jak Wy przekonaliście się o niedojrzałości swojego partnera czy swojej partnerki. Kiedy tak naprawdę to wyszło? To będą bardzo ważne komentarze, ponieważ wiem, że na początku relacji, kiedy jest namiętność, przyciąganie, chemia, kiedy nie myślimy o takich sprawach, bardzo łatwo nam przegapić taką niedojrzałość, a nawet czasami ktoś mówi, że to, co na początku wydawało się w związku bardzo ciekawe, fajne, że ktoś jest taki spontaniczny, okazało się właśnie, że po pewnym czasie to była tylko i wyłącznie niedojrzałość, która była przykryta na początku związku taką chęcią do tego, żeby spędzać wspólnie czas, chęcią do takich wspólnych wyskoków, ale okazało się, że to nie jest tylko początek związku, że ta osoba chce tak żyć i nie potrafi zbudować głębszej więzi, nie potrafi się zdecydować i żyje tak rozchwiana pod wpływem swoich impulsów. A więc proszę Was o komentarze. Kiedy zauważyliście niedojrzałość swojego partnera, swojej partnerki? W jakich sytuacjach to wyszło? I w jakich sytuacjach niedojrzałość drugiej osoby w związku jest najbardziej męcząca? Kiedy nie możecie najbardziej liczyć na tą osobę, która jest niedojrzała? Dajcie znać w komentarzu, bo to uzupełni ten materiał. Ja Wam wskazałem kilka takich czynników, natomiast wierzę w to, że Wasze komentarze jeszcze rozbudują ten materiał, bo uważam, że temat niedojrzałości jest bardzo ważny i dlatego bardzo mocno zachęcam Was do dyskusji w komentarzach.